Przygoda na rybach. Pewnego słonecznego poranka Piotruś, jego tata i wujek Rafał postanowili wybrać się na ryby. Wujek Rafał, znany w rodzinie jako prawdziwy mistrz wędkarstwa, często opowiadał Piotrusiowi niesamowite historie o wielkich rybach, które udało mu się złowić. Tym razem chłopiec miał zobaczyć wszystko na własne oczy. Będziemy łowić wielkie okonie, obiecywał wujek Rafał, pakując sprzęt do auta. Piotruś nie mógł się doczekać. Jednak nie tylko Piotruś był podekscytowany tą wyprawą. Jego zwierzęcy przyjaciele, Pepsi, Marcelina, Mruczek oraz sprytny Tymek, podsłuchali rozmowę i szybko postanowili, że i oni muszą zobaczyć, jak wygląda łowienie ryb. Tymek jak zawsze miał plan. Pojedźmy z nimi, szepnął do reszty zwierząt. Musimy tylko znaleźć sposób, żeby się ukryć w ich bagażu. Pepsi merdała ogonem na myśl o nowej przygodzie. Mruczek i Marcelina wymienili spojrzenia, trochę niezdecydowani, bo łowienie ryb wydawało im się dość mokre. Tymek jednak miał na nich sposób. Podszedł bliżej i szepnął konspiracyjnie. Słuchajcie, jak złowią rybę, to pewnie będą ją smażyć. A wy przecież uwielbiacie ryby, prawda? Zapytał, uśmiechając się przebiegle. Mruczek od razu wyprostował uszy, a Marcelina mrugnęła okiem. Racja, rybka brzmi smakowicie, zamruczał Mruczek. No to co, wsiadamy? Spytała Pepsi, pełna entuzjazmu. Zwierzęta szybko wskoczyły do bagażnika, tuż obok skrzynki z przynętami i torby z wędkami i cichutko czekały, aż rodzina wyruszy na wyprawę. Droga do jeziora była krótka, ale pełna ekscytacji. Samochód zatrzymał się na malutkiej leśnej polanie nad brzegiem jeziora. To miejsce było jak z obrazka. Spokojna tafla wody lśniła w porannym słońcu, odbijając zielenie i błękity nieba. Wokół jeziora rozpościerały się gęste drzewa, a ścieżki prowadziły w głąb lasu. Kilka ptaków ćwierkało w oddali, a delikatny wiatr kołysał liście, tworząc kojący szum. Na brzegu stało kilka drewnianych ławek, a woda była tak przejrzysta, że można było dostrzec małe rybki przemykające pod powierzchnią. Wujek Rafał zatrzymał auto, wysiadł i poszedł otworzyć bagażnik, aby wyjąć sprzęt wędkarski. Kiedy podniósł klapę, zaskoczony cofnął się o krok. Co tu jest? Zawołał z niedowierzaniem, widząc Pepsi, Marcelinę, Mruczka i Tymka, którzy uśmiechali się niewinnie z wnętrza bagażnika. Piotruś, chodź tutaj! Zawołał wujek Rafał. Piotruś i jego tata podeszli, a tata Piotrusia zmarszczył brwi, widząc niespodziewanych pasażerów. Mieliśmy nie brać zwierząt, powiedział tata, początkowo lekko zirytowany. A one same przyjechały z nami. Zwierzęta przyglądały się mu, czekając na wyrok. Mruczek zdawał się być trochę zaniepokojony, a Tymek ukrył się za skrzynką z przynętami. Tata Piotrusia westchnął, po czym spojrzał na piękną okolicę wokół nich. Ale skoro już jesteśmy na łonie natury, to co tam, mogą zostać z nami, uśmiechnął się w końcu. Piotruś podskoczył z radości i podziękował tacie.
Zwierzęta z kolei wydały z siebie pełne ulgi dźwięki, a Pepsi machnęła ogonem, szczęśliwa. No to bierzmy się za rozkładanie sprzętu, powiedział wujek Rafał. Z entuzjazmem wszyscy zaczęli rozkładać wędki i przygotowywać się do połowu ryb, a zwierzęta z ciekawością obserwowały, co się wydarzy dalej. Siedzieli i czekali, czekali i siedzieli, ale niestety nic się nie działo. Ani jedna ryba nie chciała się złapać. Piotruś i jego tata zaczynali tracić nadzieję, ale nie poddawali się. Tymczasem zwierzęta były coraz bardziej znudzone. Może pójdziemy się przejść po okolicy? Zaproponował Tymek. Pepsi zamerdała ogonem, zgadzając się z tym pomysłem, a Marcelina i Mruczek leniwie podnieśli się z ziemi. Cała czwórka ruszyła na małą wycieczkę po brzegu jeziora, podziwiając piękno przyrody. W pewnym momencie natknęli się na dwie sympatyczne kaczki. Cześć, powiedziała pierwsza kaczka. Jestem Józia, a to mój brat Henio. Co tu robicie? Przyszliśmy na ryby z naszymi ludźmi, odpowiedziała Pepsi. Aha, na ryby, powiedział Henio. No cóż, wybraliście złe miejsce na łowienie. Tutaj rzadko coś złapiecie. Co? Zdziwił się Tymek. A gdzie jest lepsze miejsce? Józia wskazała dziobem w stronę niewielkiej zatoczki, kilka kroków dalej. Tam woda jest głębsza, a ryby uwielbiają się tam chować. Waszym ludziom będzie tam o wiele lepiej. Zwierzęta spojrzały na siebie z uśmiechem. Od razu postanowili wrócić i przekonać Piotrusia, tatę i wujka Rafała, żeby przenieśli się w inne miejsce. Kiedy dotarli z powrotem, Pepsi zaczęła szczekać, Marcelina i Mruczek miauczeć, a Tymek piszczał, skacząc wokół wędkarzy. Na początku wujek Rafał i tata Piotrusia myśleli, że coś się stało. Co się dzieje? Spytał tata. Jednak po chwili zrozumieli, że zwierzęta chcą ich zaprowadzić w inne miejsce. Pewnie znaleźli ładniejsze i lepsze miejsce na łowienie, uśmiechnął się Piotruś. Postanowili więc zwinąć wędki i przenieść się tam, gdzie wskazały zwierzęta. Kiedy tylko rozłożyli sprzęt na nowym miejscu, coś niesamowitego się wydarzyło. Zaczęli łowić rybę za rybą. Każdy z nich złapał piękne, dorodne okonie i płocie. Po udanym dniu łowienia wujek Rafał rozpalił grilla, a tata Piotrusia nasmażył mnóstwo świeżych ryb. Zarówno ludzie, jak i zwierzęta najedli się do syta. Pepsi, Marcelina, Mruczek i Tymek byli zachwyceni smakiem ryb, którymi podzielili się z nimi Piotruś, tata i wujek Rafał. Po uczcie Pepsi wpadła na pomysł, żeby podziękować kaczkom za ich pomoc. Podeszła do Piotrusia i zaszczekała, wskazując łapką na koszyk z jedzeniem. Piotruś, zrozumiawszy, o co chodzi, podał jej kilka kromek chleba. Z radością wzięła je w pysk i pobiegła nad brzeg jeziora, gdzie czekały Józia i Henio. Dziękujemy wam jeszcze raz za pomoc, zaszczekała Pepsi. Nie ma sprawy, odpowiedziała Józia. Jeśli jeszcze kiedyś będziecie na rybach, koniecznie nas odwiedźcie.
Zawsze będziemy blisko jeziora, dodał Henio z uśmiechem. Powodzenia na przyszłość z łowieniem ryb. Pepsi, Marcelina, Mruczek i Tymek pożegnali się z kaczkami, machając łapkami, a potem wrócili do swoich ludzi. Kiedy zapakowali wszystko do auta, cała ekipa, zmęczona, ale szczęśliwa, ruszyła w drogę powrotną do domu. Gdy dotarli do domu, Piotruś od razu pobiegł do mamy i zaczął opowiadać całą przygodę z rybami. O niespodziewanych zwierzętach w bagażniku, długim czekaniu na złapanie pierwszej ryby, smażeniu na grillu i pysznym jedzeniu. Właśnie się zastanawiałam, gdzie są zwierzęta, bo nie widziałam ich cały dzień, powiedziała mama, śmiejąc się z tej nieoczekiwanej przygody. Na koniec Piotruś, mama i tata pożegnali wujka Rafała, który wsiadł do auta i pojechał do domu, obiecując, że następnym razem znów się wybiorą razem na ryby. Zwierzęta usiadły na trawie, patrząc na zachodzące słońce i wspominały swoją wspaniałą przygodę nad jeziorem. Pełną nowych znajomości, śmiesznych chwil i oczywiście smakowitych ryb. To był dzień, którego wszyscy długo nie zapomną. Koniec.